Dostojni goście, szanowni Państwo, po raz trzynasty świętujemy uroczystość rozpoczęcia roku akademickiego w naszej filii Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Szczególnie serdecznie witam studentów naszego uniwersytetu z podkreśleniem, że mamy również nowych słuchaczy, które po raz pierwszy wstąpili w progi naszej uczelni. Z prawdziwą przyjemnością witam gości, którzy przybyli tak licznie. Świadczy to o tym, że na sercu im leży interes seniorów, że będą o nas dbali, pamiętali, no bo z nadzieją, że gdy pójdą sami na emeryturę, będą również studiowali na naszym uniwersytecie. Kraśnik pana Mirosława Włodarczyka.
Pani prezes, panie starosto, ale przede wszystkim chciałbym przywitać Was, słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku, Was, studentów, seniorów. Jest mi niezmiernie miło, że mogę być tutaj. Pani prezes mówiła ogólnie o Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Ja chciałbym powiedzieć o tym, jak bardzo szczęśliwy jestem, że Uniwersytet Trzeciego Wieku jest w Kraśniku. I za to serdecznie dziękuję za tą waszą wieloletnią obecność w Kraśniku. To wy stanowicie o potencjale seniorskim w Kraśniku. Cieszę się, że odpowiedzieliście na propozycję powstania Rady Seniorów. I takim filarem jednym będzie właśnie Uniwersytet Trzeciego Wieku. To jest ciało doradcze, które chce uczestniczyć w decydowaniu o Kraśniku, o przyszłości Kraśnika, o rozwoju Kraśnika. Bardzo dobrze, że tak się dzieje.
Są dwie rzeczy, które na pewno są prawdą, że starzenie się to nie jest proces fizyczny, to jest proces psychiczny. Ja tak naprawdę nie widzę tutaj osób starych, nie widzę jesieni tutaj, jak tu jest zasugerowane jesieni życia. Ja widzę ludzi młodych, młodych, którzy chcą zdobywać wiedzę, chcą się tą wiedzą jeszcze dzielić. I druga prawda, która mówi, że zawsze człowiek pozostaje młody do tego czasu, póki jest zdolny kochać. Jeżeli zauważa drugiego człowieka, staje się, chce być potrzebny dla drugiego człowieka, to wtedy jest młody. Intelektualny, przygoda intelektualna, która każe spojrzeć na dzieje Polski naprawdę w inny sposób, gdzie patriotyzm i wiara w Boga były decydującym fundamentem istnienia całej Polski i bez tych fundamentów ten piękny gmach, jakim jest Polska, by na pewno runął. Warto tą książkę mieć. Jest ich sześć tomów, Pani Marysiu. Ja będę za każdym razem następny tom, kiedy się będzie ukazywał, będę przekazywał dla
Pana Andrzeja.
Dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Rzeczywiście to wyjątkowe wydarzenie. Witam Was, drodzy słuchacze, Panie Burmistrzu, Pani Przewodnicząca. Jest mi bardzo miło, bo rzeczywiście środowiska seniorskie w Kraśniku są bardzo dobrze zorganizowane. Ja, obejmując ponad rok temu, niewiele ponad rok temu funkcję starosty, po prostu nie wiedziałem, że środowiska seniorskie w powiecie kraśnickim, a szczególnie w mieście Kraśniku, są tak aktywne. Dzisiaj, kiedy uczestniczę w wielu waszych wydarzeniach, waszych spotkaniach, klubów seniora, ale też po raz drugi już w inauguracji tego uniwersytetu widzę, jak wspaniale jesteście zorganizowani. To jest bardzo ważne, bo tak ten świat jest zbudowany, że wszyscy są ważni. Musimy, my samorządowcy, musimy patrzeć na ludzi młodych, na ludzi tych, którzy są w tym wieku, kiedy pracują, kiedy i musimy patrzeć też na tych ludzi, którzy są już na emeryturze. Jesteście dla nas bardzo, bardzo ważni i to, co Pani Przewodnicząca powiedziała, że, że wspieramy i będziemy wspierać Waszą aktywność. W imieniu kapituły wręczyć medal starosty dla jednej pani, która jest tutaj wśród nas. Poproszę do mnie tutaj panią, panią Irenę Kałwa.
Szanowni Państwo, od wielu, wielu lat obserwujemy aktywność pani Ireny, jej zaangażowanie w propagowanie naszego, naszych walorów turystycznych, przyrodniczych, kulturalnych naszego powiatu, o wpajanie tej miłości do lokalnej ojczyzny naszej młodzieży, ale jak i słyszę również Państwu, bo pani Irena tutaj też jest, też jest propagatorem właśnie tych wycieczek po powiecie kraśnickim. Mam nadzieję, że Państwo potwierdzą to gromkimi brawami, że pani Irenie ten medal starosty się należy. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że będzie on dla pani wyróżnieniem i będzie w dobrym miejscu pani Ireny.
Przed półtorej godziną lubelski kurator oświaty Krzysztof Babisz zadzwonił do mnie i poprosił o usprawiedliwienie swojej nieobecności na dzisiejszej inauguracji. Planował być tutaj razem z nami, niestety obowiązki służbowe zatrzymały go w Lublinie. Poprosił mnie o to, abym w jego, ale również swoim imieniu skierował do Państwa kilka słów i jednocześnie przekazał na ręce Pani Przewodniczącej okolicznościowy adres. Moi drodzy, kiedy spojrzałem na hasło, które znajduje się za moimi plecami, aktywnie i twórczo w jesieni życia, pomyślałem sobie tak, jak bardzo przez te kilkanaście ostatnich lat funkcjonowania Uniwersytetu Trzeciego Wieku zmieniło się w naszym mieście rozumienie słowa jesień życia. Kiedy patrzę właśnie z tej perspektywy kilkunastu lat, a przecież uczestniczę w życiu Uniwersytetu Trzeciego Wieku praktycznie od samych początków, mogę powiedzieć, że tutaj nastąpiła zmiana o sto osiemdziesiąt stopni.
Nie będę przedłużać, bo wiem, że te części artystyczne zawsze się bardzo dłużą, ale chciałam tylko parę słów przekazać. E, oczywiście zapewnić, że podwoje Miejskiej Biblioteki Publicznej w Kraśniku zawsze są szeroko otwarte e, dla potrzeb uniwersytetu. Współpracujemy już e, parę lat. I chciałabym tylko jeszcze nadmienić, że prowadzimy szkolenia internetowe dla seniorów. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, czy uniwersytet wie o tym. <clears throat> I one są, cieszą się dużym zainteresowaniem, to jest głównie w Starym Kraśniku, ale możemy to poszerzyć również na inne placówki, bo mamy odpowiednio przeszkolone osoby do tego. Także jeżeli byliby chętni, bardzo prosimy o zgłaszanie się do placówek. Podobnie chciałabym ogłosić, że planujemy uruchomić zajęcia, takie warsztaty z rękodzieła.
Nasz wyglądał jaśniej, kiedyś za dawnych dni, gdy się wierzyło właśnie, gdy się wierzyło w sny. Jakieś rozkoszne dreszcze bajki budziły w nas. Wróćmy w tę przeszłość jeszcze raz. Powróćmy jak za dawnych lat, zaczarowany bajek świat. Miłością swoją piękną patrz, me życie zmień. Za siódmym morzem z dala stąd znajdziemy czarodziejski ląd. I szczęście da nam każda noc i każdy dzień. Pamiętam małe, białe miasto w ostrym świetle dnia. Południe puste i wypalone słońcem aż do dnia. Leniwy czas uliczkę ten prowadził nas. Kafejka i chłodne wino, które krąży z rąk do rąk. W kwadracie cienia w cichym natchnieniu trwał taneczny krąg. Południa czas połączył nas w ostatni raz. Zorba i dym, wszystko puste odpłynęło, wino i dym. To, co było, już minęło, zorba i dym. Słońce miłość wypaliło nam wspomnienia dym. Zorba i dym, jeszcze w sercu rytm południa, wino i dym. Znika gdzieś nadzieja smutna, zorba i dym. To już nasze pożegnanie czas. Żegnaj mi.